Cztery miliony złotych przekazał do tej pory Łódzki Urząd Marszałkowski Komendom Państwowej Straży Pożarnej. Pieniądze zostały przeznaczone na zakup sprzętu, bez którego akcje ratunkowe byłyby znacznie trudniejsze. Strażacy zawsze cieszą się z nowego sprzętu. Każde urządzenie, które pozwoli przyspieszyć akcję, jest na wagę złota. Takim urządzeniem na pewno jest pompa wysokiej wydajności.
Wtedy w dane rejony zagrożone wysyła się na terenie województwa, wysyła się takie pompy w postaci jednej czy dwóch i wtedy one zastępują kilkanaście pracujących na miejscu pomp takich mniejszej wydajności, a tym samym zastępują również strażaków.
Jedna pompa wysokiej wydajności pompuje od dziesięciu do dwunastu tysięcy litrów wody na minutę. To dziesięć razy więcej niż zwykła. Jak bardzo potrzebne są takie pompy, doskonale wiedzą strażacy z Piotrkowa Trybunalskiego.
Szczególnie na moim terenie jest to okolice Zalewu Sulejowskiego, a konkretnie Sulejów, gdzie co roku dochodzi do miejscowych podtopień. W tym roku już też mieliśmy stany ostrzegawcze, przez moment nawet stan alarmowy.
Pompy to tylko część sprzętu przekazanego komendom Państwowej Straży Pożarnej z województwa łódzkiego. Urząd Marszałkowski przekazał w użytkowanie również oświetlenie, namioty czy pompy szlamowe. Łącznie wydano na ten cel około czterech milionów złotych. Nikt nie wątpi, że takie działanie przyniesie korzyści mieszkańcom regionu.
To widać, reagowanie na katastrofy, niesienie pomocy mieszkańcom jest coraz sprawniejsze. Już nie musimy uczyć się na błędach dzięki tak dobrze funkcjonującej straży pożarnej. Kłopoty daje się przewidzieć i zapobiegać im, wyposażając ich w elementy do ćwiczeń i w dobry technicznie sprzęt.
Wśród tego sprzętu jest między innymi kontener chemiczno-ekologiczny. On już został wykorzystany. Po wypadku, do którego doszło pierwszego marca w Sieradzu, strażacy musieli wypompować olej napędowy z rozbitej ciężarówki.
Łódzkie jest, myślę, bardzo dobrze przygotowanym województwem, ale to trzeba też roz, roz, rozpatrzyć na, na kanwie czy w porównaniu, w odniesieniu do, do innych województw. Inne województwa też są generalnie dobrze przygotowane. Ten proces przygotowania, szkolenia, on jest jednolity w skali kraju i ja myślę, że to jest chyba tym powodem, że w zasadzie mamy w miarę stabilnie rozłożony ten potencjał na, na obszarze kraju.
Dobre przygotowanie jest możliwe między innymi dzięki dobremu sprzętowi do ćwiczeń. Na poligonie w Sieradzu strażacy mogą już ćwiczyć w budynku ogniowym wzorowanym na domu jednorodzinnym. Dzięki temu łatwiej im wyobrazić sobie zagrożenia, na jakie mogą natknąć się podczas prawdziwego pożaru.